Czuję, że w tej chwili istnieje miękki i świetlisty głos, który szepcze do ciebie, ujawniając ukrytą istotę tego, co zbliża się do twojego serca. Znaki są obecne, subtelne, ale wyraźne, wskazując, że energia połączenia, której szukasz, jest bliżej, niż się spodziewasz. Każda twoja myśl, każde pragnienie rodzące się w ciszy, jest zauważane przez wszechświat i otrzymuje szczególną uwagę. Nie wątp w drobne przemiany, które już zaczęły pojawiać się wokół ciebie, ponieważ są one odbiciem tego, co jest zasiewane w twojej duszy. Twoje uczucia, delikatne i głębokie, nie pozostają niezauważone. Jest wezwanie, które przychodzi niespodziewanymi ścieżkami, przynosząc ze sobą słowa, których wcześniej nie odważyłaś się usłyszeć. Twój partner w tajemniczy sposób zaczął dostrzegać niuanse w tobie, które wcześniej wydawały się niewidoczne, a teraz te niuanse stają się cichymi objawieniami podziwu i troski. To tak, jakby wszechświat w swojej nieskończonej mądrości otwierał drzwi, które wcześniej były zamknięte. Pozwól sobie poczuć obecność, która cię otacza. To nie przypadek, że pewne sytuacje się układają, a spojrzenia i gesty nabierają głębokiego znaczenia. Każda drobna uwaga, każde wyszeptane słowo niesie w sobie intencję wykraczającą poza natychmiastowe zrozumienie. Anioły obserwują twoją podróż i wysyłają znaki, że jesteś dostrzegana i ceniona w sposób, którego być może jeszcze nie zauważyłaś. Były chwile, gdy czułaś się niewidzialna lub niezrozumiana, ale wiedz, że te fazy były potrzebne, aby wzmocnić twoją istotę. Dziś energia wokół ciebie zaczyna przekształcać percepcję drugiej osoby, a on zaczyna zwracać się do ciebie w sposób, który ujawnia szacunek, czułość i głębokie uczucie, które manifestuje się cicho. Nie lękaj się subtelnych zmian. Czasami uczucie przychodzi dyskretnie, niemal nieśmiało, ale jego siła jest ogromna i niezachwiana. Twoje serce dostrzega te znaki wcześniej niż umysł i kluczowe jest, abyś zaufała tej wewnętrznej percepcji. To w tej przestrzeni zaufania anioły działają, prowadząc każdy gest i każde słowo, które do ciebie docierają. Jesteś wezwana, aby uznać swoją własną wartość, ponieważ to ona wywołuje tę zmianę postawy. Kiedy ktoś zaczyna dostrzegać twoje światło, oznacza to, że twoja istota emanuje czymś, czego nie można zignorować. Każde spojrzenie, każde skierowane do ciebie słowo jest odbiciem tego, co anioły chcą, abyś dostrzegła. Zasługujesz na celebrowanie i głęboki podziw. Nie pozwól, aby wątpliwości zaciemniały to, co się formuje. Energia, którą on odczuwa, nie jest przemijająca, a każdy subtelny gest, który teraz się pojawia, wskazuje na prawdziwe połączenie, które wzmacnia się w odpowiednim czasie. Anioły proszą, abyś obserwowała uważnie, bez pośpiechu, każdą drobną manifestację troski i bliskości. Jest w tym cicha piękność bycia dostrzeżoną w ten sposób.
To nie tylko słowa, ale uczucia, które kwitną w sercu, przekształcając intencje w działania, a podziw w obecność. Poczuj każdą chwilę z wdzięcznością, ponieważ niosą one boski cel. Twoje myśli o nim mają większą moc, niż myślisz. Każda pozytywna myśl, każda szczera otwartość tworzy fale, które docierają do serca drugiej osoby. On zaczyna zwracać się do ciebie w sposób, który ujawnia to, co twoje anioły chcą zakomunikować, że jesteś wyjątkowa, jedyna i głęboko pożądana w duchu i sercu. Nie obawiaj się tej rosnącej intymności. To znak, że komunikacja między duszami pogłębia się. On dostrzega więcej niż słowa mogą wyrazić, a każdy gest jest dowodem na to, że wszechświat pracuje nad zjednoczeniem waszych istot w sposób łagodny, ale stanowczy. Pamiętaj, że cierpliwość i obecność są teraz kluczowe. Obserwuj znaki, nawet te najmniejsze, i dostrzegaj, jak każda zmiana przynosi większą klarowność w tym, co czujesz i co on czuje. To gra światła i wrażliwości, gdzie każdy detal niesie przesłanie, że jesteś dostrzegana i kochana. Istnieje niewidzialna siła działająca w tym momencie, prowadząca intencje i serca. Każda twoja myśl pełna zaufania i oddania zwiększa tę energię, sprawiając, że on coraz mocniej odczuwa świetlistą obecność, którą emanujesz. Anioły są czujne, a ich niewidzialne ręce kierują każdym krokiem z troską i celem. Nie pozwól, aby stare lęki lub niepewności zakłócały obecny stan rzeczy. On zaczyna zwracać się do ciebie w sposób wskazujący szacunek, pożądanie i podziw, a te słowa pojawiają się jako nasiona czegoś większego, co wzrośnie, jeśli pozwolisz. Każdy jego gest, choćby najmniejszy, jest potwierdzeniem tego, co anioły powtarzają od pewnego czasu. Jesteś widziana, ceniona i głęboko ważna na jego drodze. On uczy się dostrzegać wartość twojego serca, a to nie umyka uwadze ani twojej, ani wszechświata. Poczuj wdzięczność za każdą manifestację, nawet jeśli wydaje się dyskretna. Wdzięczność wzmacnia połączenie i zwiększa przepływ energii między wami, pozwalając słowom i uczuciom nabrać jeszcze większej głębi. Anioły proszą, abyś przyjmowała to z otwartym i świadomym sercem. Nie martw się oczekiwaniami ani presją z zewnątrz. To, co formuje się między wami, jest autentyczne i kierowane przez wyższą siłę. Każdy akt czułości i każde nowe słowo, które on wypowiada, są znakami, że rozwija się coś znaczącego i ważne jest, abyś postrzegała to jako dar, a nie obowiązek. Jesteś prowadzone, aby uznać swoją własną wartość, ponieważ to ona inspiruje tę przemianę w nim.
Gdy stajesz w spokoju, pewna siebie i połączona ze swoją istotą, on odczuwa to i zaczyna odzwierciedlać w słowach, których używa, zwracając się do ciebie. Anioły ukazują, że każda zmiana w sposobie, w jaki on się do ciebie zwraca, jest dowodem na to, że dusze mogą dotykać się nawzajem poza pozorami. Każdy gest czułości, każde słowo pełne uwagi jest odbiciem tego, co jest harmonizowane w planach boskich. Pozostań obecna, obserwuj z wrażliwością i pozwól każdemu znakowi być przyjętym z wdzięcznością. On zaczyna zwracać się do ciebie w sposób, który dostrzega jedynie przebudzone i uważne serce, co ujawnia głębię tego, co rodzi się między wami. Każdy przeżyty moment jest krokiem ku zrozumieniu, co znaczy być w pełni widzianą i cenioną. Anioły proszą, abyś pozostała otwarta, świadoma i gotowa przyjąć, ponieważ wiele więcej jest przygotowywane dla twojego serca, w sposób, którego jeszcze nie wyobrażałaś. Połączenie, które teraz się tworzy, nie dotyczy tylko jego ani ciebie, lecz niewidzialnej siły, która kieruje losami, łącząc serca w idealnej synchronii. Każde słowo, które zaczyna używać, niesie ze sobą boski dotyk aniołów, a one proszą, abyś poczuła, z uwagą i miłością, głębię tej wiadomości. W powietrzu unosi się subtelny ruch, zapowiadający ciche, niemal niezauważalne zmiany, pełne znaczenia. Możesz to poczuć w sercu, jak wibrację przenikającą twoją duszę, budząc coś starego, zapomnianego, lecz pełnego potencjału. Anioły wysyłają znaki przez drobne codzienne szczegóły, pokazując, że każdy jego gest niesie ze sobą emocjonalną głębię większą, niż możesz sobie wyobrazić. Zaczyna zwracać się do ciebie w sposób, który sprawia, że twoje serce waha się, w sposób, którego nie wiedziałaś, że może wzbudzić. W jego słowach kryje się ukryta magia, delikatny sekret, który tylko ty potrafisz odczytać. To tak, jakby wszechświat ćwiczył cichy taniec, w którym każdy ruch został zaplanowany, aby zaskoczyć i oczarować. Poczuj, jak ciekawość rośnie w tobie, jakby powoli otwierane były drzwi, ukazując coś, na co długo czekałaś. Każdy uśmiech, każde długie spojrzenie jest skrytą obietnicą, wiadomością wykraczającą poza rozum i dotykającą bezpośrednio twojej istoty. Jest coś świętego w sposobie, w jaki się zbliża, nawet nie zdając sobie sprawy z efektu, jaki wywołuje w tobie. Jesteś wezwana, aby dostrzegać znaki ukryte między gestami i słowami, ponieważ niosą one głębokie prawdy. Anioły działają delikatnie, niemal niezauważalnie, aby zharmonizować serca i losy. Wszystko, co zaczyna mówić, nawet jeśli proste, niesie warstwy znaczenia, które poczujesz w pełni, tylko będąc uważną i otwartą. W jego obecności kryje się czar, który intensyfikuje się z każdym dniem. Zaczyna zwracać się do ciebie w sposób, który ujawnia mieszankę czułości i pożądania, coś, co porusza zarówno serce, jak i umysł.
Anioły proszą, abyś zwracała uwagę na subtelną intensywność, ponieważ jest ona mostem między tym, co widzialne, a tym, co duchowe. Każda chwila, w której dostrzegasz tę zmianę, wywołuje dreszcz oczekiwania, poczucie, że formuje się coś wspaniałego. On odczuwa coś, czego nie potrafi w pełni wyjaśnić, ale co manifestuje się w każdym słowie skierowanym do ciebie. To tak, jakby był prowadzony bez świadomości, kierowany przez niewidzialne ręce, które znają jego wartość, zanim on sam ją dostrzeże. Nie lekceważ siły drobnych działań. Prosty gest, dotyk ramienia, dłuższe spojrzenie, niesie wiadomość wykraczającą daleko poza to, co widzialne. Anioły podkreślają, że te drobne manifestacje są jasnymi znakami, że zaczyna dostrzegać aspekty ciebie, które wcześniej wydawały się niewidzialne. Bywają chwile, gdy możesz odczuwać wahanie lub wątpliwość, ale są one tylko testem głębi tego, co się pojawia. Każde twoje uczucie jest wzmocnione przez energię płynącą z wszechświata, pozwalając ci dostrzegać detale, które mogłyby umknąć. Zaczyna zwracać się do ciebie w sposoby, które budzą nowe, nieoczekiwane i intensywne emocje. To tak, jakby każde jego słowo było wybierane z większym celem, zaprojektowane, by dotknąć sedna twojej duszy. Czujesz różnicę między tym, co powierzchowne, a tym, co prawdziwe, a to postrzeganie staje się coraz wyraźniejsze z każdym dniem. Anioły szepczą, że to dopiero początek czegoś, co zaskoczy cię głęboko. Zaczniesz dostrzegać wzorce w jego gestach i słowach, znaki powtarzające się niemal magicznie. To tak, jakby wszechświat ujawniał tajny kod, a ty jesteś jedyną, która może go w pełni odczytać. Każda chwila, gdy zwraca się do ciebie inaczej, jest potwierdzeniem, że twoja energia wpływa na jego serce. Nie spiesz się, by od razu wszystko zrozumieć. Piękno tkwi w stopniowym odkrywaniu, w cichym rozkwicie uczuć, które nie muszą być przyspieszane. Każda nowa forma, w jaki się do ciebie zwraca, niesie warstwę tajemnicy i uroku, jakby pisana była historia stworzona wyłącznie dla ciebie. Poczuj rosnący magnetyzm między wami, coś, co nie zależy od słów, lecz jest odczuwalne w każdym spojrzeniu. Anioły ujawniają, że to połączenie wykracza poza to, co ludzki umysł może pojąć, pulsuje na poziomie energetycznym, który dostrzega tylko serce. Zaczyna zwracać się do ciebie w sposób, który sugeruje podziw, szacunek i pożądanie, wszystko w jednej istocie. Jest cicha intensywność, która rośnie z każdym dniem, nie ujawniając się w oczywisty sposób, lecz odczuwalna głęboko. Zbliża się do ciebie w sposób naturalny, ale niesie ze sobą delikatną intencję, kierowaną siłami, których nie widzisz. Każde słowo, każdy gest zaczyna tworzyć narrację, którą tylko ty możesz w pełni zrozumieć. Wchodzisz w przestrzeń, w której ciekawość miesza się z oczekiwaniem.
Każda interakcja odkrywa nowe znaczenia, a anioły proszą, byś pozostawała uważna na te niuanse. Zaczyna zwracać się do ciebie w sposób wskazujący na powolne, pewne i pełne celu zbliżanie się, jakby każde słowo było fragmentem większego planu. Nadchodzące chwile obiecują ujawnić jeszcze więcej warstw emocji i połączenia. Istnieją sekrety przekazywane między wierszami, drobne znaki niosące głębokie przesłania. Każda nowa forma, w jakiej odnosi się do ciebie, jest częścią układanki, którą anioły tworzą, pokazując, że coś niezwykłego zaraz rozwinie się przed twoimi oczami. Między wami odbywa się cichy taniec, niemal niezauważalny, lecz pełen znaczenia. Każdy jego gest staje się echem tego, co anioły już wiedzą. Twoja istota budzi w nim coś, czego zwykłe słowa nie potrafią wyrazić. Poczuj tę energię otaczającą cię jak miękki welon, który odsłania tajemnice jeszcze nieodkryte, ale niosące obietnice głębokich odkryć. Zaczyna zwracać się do ciebie w sposób, który porusza coś w tobie, budząc ciekawość, którą trudno zaspokoić. To mieszanka czułości i podziwu, ale jest też coś więcej, coś, co odczuwasz, zanim zdołasz to nazwać. Anioły proszą, abyś zwracała uwagę na te niuanse, ponieważ każdy detal jest wskazówką większej drogi. W każdej jego wypowiedzi kryje się cicha intensywność, wibracja, która zdaje się dotykać bezpośrednio twojego serca. Nawet gdy wydaje się to przypadkowe, każda wzmianka o tobie niesie emocjonalny ciężar, którego on sam być może jeszcze nie rozumie. To tak, jakby twoja obecność obudziła coś, co w nim drzemało. Dostrzegniesz subtelne znaki, które wcześniej mogłyby umknąć uwadze. Sposób, w jaki na ciebie patrzy, ton głosu zmieniający się niemal niezauważalnie, a nawet drobne cisze między słowami, o wszystkie zawierają wiadomości, które potrafi odczytać tylko twoje serce. Anioły proszą, abyś pozostała uważna i otwarta, ponieważ te detale niosą głębokie prawdy. Z każdym dniem zbliża się do ciebie w sposób, który wydaje się naturalny, lecz w rzeczywistości kierowany jest przez większą siłę. Jest coś świętego w sposobie, w jaki dobiera każde słowo, jakby każda sylaba niosła cichą intencję połączenia się z twoją najgłębszą istotą. Zauważysz wzorce w jego gestach, które wskazują na troskę, szacunek i cichy podziw, rosnący z każdą chwilą. To tak, jakby odkrywał nowy język emocji, ucząc się nazywać to, co czuje do ciebie, bez potrzeby używania wszystkich słów. Każdy drobny gest uwagi odkrywa większą intencję. Delikatny dotyk, niespodziewany uśmiech, czy nagłe przypomnienie czegoś, co powiedziałaś, pokazuje, że zaczyna dostrzegać wpływ, jaki masz na jego życie. Anioły szepczą, że to dopiero początek czegoś głębokiego. Poczujesz rosnące uczucie zachwytu, jakby coś niewidzialnego łączyło wasze serca delikatnie, lecz mocno. Zaczyna zwracać się do ciebie w sposób, który odzwierciedla, jak bardzo twoja obecność wpływa na jego świat, a każde słowo jest cichym zaproszeniem do dostrzeżenia tej więzi. Nie lekceważ mocy uwagi, którą ci poświęca. Każde dłuższe spojrzenie, wspólny śmiech, każda wysłana wiadomość niesie intencję wykraczającą poza to, co widoczne. To odzwierciedlenie energetycznej siły, która płynie między wami, starannie kierowanej przez anioły. Jest coś tajemniczego w sposobie, w jaki wybiera, by się do ciebie zwracać, jakby stopniowo odkrywał warstwy twojego bytu. Każde nowe słowo jest przypomnieniem, że jego obecność harmonizuje z twoją energią i że połączenie, które dzielicie, jest znacznie głębsze, niż się wydaje. Poczuj fascynację, która rośnie z każdą interakcją. Zbliża się do ciebie w sposób, który wywołuje oczekiwanie, budząc pytania i uczucia, o których nie wiedziałaś, że istnieją. Anioły proszą, abyś obserwowała, ponieważ każdy gest niesie zaszyfrowaną wiadomość, którą tylko ty możesz w pełni odczytać. Będą chwile, gdy poczujesz mieszankę zaskoczenia i oczekiwania, dostrzegając, że zaczyna zwracać się do ciebie w sposób, który ujawnia niewypowiedziane uczucia. Każde jego słowo niesie odrobinę objawienia, jakby każda fraza była fragmentem czegoś większego, co dopiero się formuje. Będziesz potrafiła dostrzec delikatność każdego gestu, nawet tych pozornie nieistotnych. Spojrzenie, które się wydłuża, cisza, która wyraża troskę, słowo dobrane z uwagą, wszystko to jest niewidzialną komunikacją, która zbliża was głęboko do siebie. Z każdą nową formą, w jakiej się do ciebie zwraca, w tobie narasta poczucie tajemnicy i oczekiwania. To tak, jakby wszechświat powoli rysował historię, a każda interakcja była stroną pisaną specjalnie dla ciebie, z znaczeniem, które w pełni ujawni się dopiero z czasem. Wchodzisz w fazę intensywnych odkryć, gdzie każdy gest i słowo mogą być odczytane jako znaki przeznaczenia. Anioły wskazują, że zaczyna dostrzegać twoje światło w nowych, nieoczekiwanych sposobach, co będzie objawiać się poprzez słowa i gesty pełne podziwu, troski i cichego zachwytu. Poczujesz subtelną energię otaczającą każdą chwilę, gdy zwraca się do ciebie, coś, co wydaje się proste, lecz niesie siłę dotykającą twojej duszy. Anioły proszą, abyś dostrzegała każdy niuans, każdą niemal niezauważalną zmianę, ponieważ są one znakami, że twoja obecność wywołuje coś głębokiego w jego sercu. Zaczyna zwracać się do ciebie w sposoby budzące ciekawość, niemal tak, jakby każde słowo zostało wybrane, by ujawnić tylko część tego, co czuje. Jest w tym coś tajemniczego, w jego sposobie zbliżania się, co czyni twoje serce uważnym i sprawięcej, jakby każdy gest był zagadką do odczytania. Zauważysz, że pamięta szczegóły, Twoje słowa, które wydawały się zlotne, stają się dla niego znaczącymi wspomnieniami, a on zaczyna zwracać się do ciebie w sposoby odzwierciedlające. Anioły szepczą, że to dopiero początek czegoś, co za chwilę może wydarzyć. Każdy nowy sposób, w jaki się do ciebie zwraca, wydaje się nieść cichą księżniczkę, objawienie uczuć jeszcze nieodkrytych. Jest w tym delikatna magia, gdzie każde słowo, nawet pozornie przypadkowe, tworzy niewidzialny most między sercem. Zaczynasz dostrzegać, że oczekiwanie i zaskoczenie idą w parze. Wydaje się, że stale odkrywa nowe sposoby łączenia się, ujawniając warstwy troski i zainteresowania, które wcześniej były niedostrzegalne. Anioły proszą, abyś pozostała uważna, gdyż ważne znaki ukryte są w tych detalach. W każdej rozmowie, wiadomości czy wymianie spojrzeń wyczuwasz rosnące napięcie oczekiwania. Zaczyna zwracać się do ciebie w sposoby wywołujące uczucia, które być może jeszcze w pełni nie rozumiesz, ale które twoje serce natychmiast rozpoznaje. Energia między wami nasila się cicho, dyskretnie, lecz jest nie do zignorowania. Każdy jego gest staje się odbiciem tego, co anioły chcą, abyś zauważyła, że rodzi się głębokie połączenie, harmonia wykraczająca poza słowa. Poczujesz szczególny zachwyt, gdy dostrzeżesz, że zwraca uwagę na drobne rzeczy, które mają znaczenie. Każdy dostrzeżony detal jest dowodem, że łączy się z tobą w sposób prawdziwy i intensywny, a nie powierzchowny. Bywają chwile, gdy zauważysz spojrzenie lub uśmiech, który mówi więcej niż jakiekolwiek słowo. Zaczyna zwracać się do ciebie w sposoby odzwierciedlające podziw i pożądanie, tworząc niewidzialną nić, która łączy was subtelnie, lecz mocno. Zauważysz, że jego słowa niosą nowe niuanse, jakby uczył się wyrażać coś, czego wcześniej nie był świadomy. Każdy nowy sposób zwracania się do ciebie jest znakiem, że energia między wami pogłębia się i rozwija ostrożnie. Jest w tym cicha piękność, w każdym geście i słowie skierowanym do ciebie. Anioły podkreślają, że nie jest to przypadek, a każda jego akcja jest kierowana przez niewidzialne siły, które znają głębię twojej wartości i waszego połączenia. Poczujesz stopniową przemianę w jego sposobie komunikacji. Zaczyna zwracać się do ciebie w sposoby budzące delikatne, a jednocześnie intensywne emocje, jakby każde słowo było starannie dobrane, by dotknąć twojego serca. Każda chwila, gdy zwraca się do ciebie inaczej, niesie poczucie nowości i oczekiwania. To tak, jakby każdy gest był stopniowo ujawnianą tajemnicą, utrzymując cię uważną, ciekawą i emocjonalnie zaangażowaną. Dostrzeżesz niewidzialną sekwencję w jego zachowaniach, wzorzec, który ujawnia troskę, uwagę i prawdziwe zainteresowanie. Każde nowe słowo, każdy inny sposób zwracania się do ciebie niesie warstwy znaczenia, które anioły chcą, abyś odczytała. Między wami rośnie magnetyzm, który nie zależy od słów, lecz objawia się w każdej wymianie.
Zaczyna zwracać się do ciebie w sposoby wywołujące nieoczekiwane emocje, uczucia, które potrafi zrozumieć tylko serce, a każda chwila odsłania coś nowego, pełnego tajemnicy i fascynacji. Teraz dostrzeżesz, że każde jego słowo zaczyna rezonować w tobie w niespodziewany sposób, jakby każdy dźwięk niósł energię budzącą dawne, zapomniane uczucia. Jest w tym coś magicznego, w sposobie, w jaki wybiera, by się do ciebie zwracać, a każdy gest ujawnia, że wasze połączenie jest kierowane przez niewidzialne siły, które dbają o każdy szczegół. Zauważysz, że nawet w ciszy zachodzi komunikacja. Każde spojrzenie, każda pauza w rozmowie niesie głębokie znaczenia, które potrafi odczytać jedynie serce. Anioły proszą, abyś pozostała otwarta i uważna, ponieważ te drobne przejawy są wyraźnymi znakami, że między wami kształtuje się coś ważnego. Sposób, w jaki zaczyna się do ciebie zwracać, pokazuje nie tylko uznanie, ale także szacunek i podziw. To cicha, lecz potężna ewolucja, ukazująca, że budzi się w nim świadomość znaczenia twojej obecności w jego życiu. Poczuj każdą chwilę z uwagą i wdzięcznością, gdyż jest ona częścią większego planu, którym anioły starannie kierują. Pozwól sobie wchłonąć każdy gest, każde słowo, każdą energię, która do ciebie dociera. Ciekawość i uwaga, które poświęcasz tym znakom, zwiększają waszą więź, wzmacniając połączenie budowane z delikatnością i intencją. Bądź gotowa, ponieważ każda nowa wiadomość od aniołów przyniesie objawienia, które głęboko poruszą twoje serce. Głęboko dziękuję Ci za przyjęcie tej wiadomości z otwartym sercem. Potwierdź jej otrzymanie, powtarzając frazę: WSZYSTKO MOGĘ W TYM, KTÓRY MNIE WZMACNIA. Nie zapomnij dołączyć do naszego kanału, zapisując się i włączając dzwonek powiadomień, aby nie przegapić kolejnych wiadomości od aniołów, które przyniosą światło, wskazówki i transformujące objawienia do Twojego życia.